Traktorek Stiga, Mercedes wśród traktorków. Pokażę, jak podłączyć woltomierz i jak podłączyć licznik motogodzin. Wydawało mi się to proste, ale mam zapytania, więc co będzie potrzebne? Potrzebna będzie probóweczka, dwa kabelki z żaróweczką albo jakiś miernik napięcia. Podnosimy osłonę od silnika. Z prawej strony mamy tutaj gniazdo ładowania akumulatora. Można podłączyć pod akumulator albo pod gniazdo ładowania akumulatora. Sprawdzamy, czy, czy nasza kontrolka sprawna. Sprawna. Szukamy teraz czarnego kabelka, na którym będzie minus. Tu jest przekaźnik od rozrusznika z czarnym kabelkiem. Wpinamy ten czarny kabelek. Świeci. Więc drugi kabelek, szukamy napięcia po przekręceniu kluczyka. Teraz kluczyk mamy w pozycji zero. Wpinam się w kostkę, świeci. Czyli cały czas jest napięcie. W następny kabelek niebieski nie świeci. Po przekręceniu kluczyka świeci. I woltomierz zaczyna nam pokazywać napięcie po przekręceniu kluczyka. Następne przekręcenie kluczyka też świeci. Może to być ten kabel, może to być inny kabelek. Ważne, żeby napięcie pojawiło się po przekręceniu kluczyka. Tu akurat jest to kostka, kostka od stacyjki, a kabelki przewodu niebieskiego. Wyłączam stacyjkę, gaśnie i właśnie pod taki kabelek trzeba podłączyć, gdzie po przekręceniu w pozycję światło lub dalej do odpalania musi pojawić się napięcie. A jak podłączyć licznik motogodzin? Jeszcze prościej. Montujemy licznik motogodzin, z którego wychodzi jeden kabelek. Tutaj akurat go mam. Tutaj W pobliżu świecy na przewodzie od świecy owijamy kilkukrotnie i to wszystko. Pojawiają się obroty, zlicza. Po zgaszeniu wyłączy licznik motogodzin. Wydaje się mi proste. Jeśli jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy.